2. Co zastał w domu ojciec Twardowskiego? Już z dala widać było domek szlachcica, już bielał komin nad nim i czerniało gniazdo bocianie, i szarzały stodoły i gumna i połyskiwała sadzawka, po której pływały gęsi i kaczki. Twardowskiemu okropnie smutno biło w piersiach serce, naglił konia, chciał skoczyć od razu w dziedziniec, modlił się i płakał i niespokojny był, jak tam w domu zastanie żonę. 8 miesięcy kończyło się od jego wyjazdu. Upatrywał i przyglądał się, czyli czego nie zobaczy, co by go uprzedziło o żonie, o domu, jakiego znaku, jakiego człowieka. Ale w oparkanionym dziedzińcu tak było spokojnie, ani żywej duszy dokoła. Musiał czekać przybycia, a zdawało mu się, że koń wlecze się, jakby ochromiał. Coraz bardziej chwytała go nieopisana niespokojność, pot lał się z czoła. Czuł gorąco nieznośne i duszność w piersiach, choć skwar dniowy już był ustał, a słońce chyliło się do zachodu. Zbliżył się do wrót. Wrota na pole były otwarte, nikogo w dziedzińcu. Puste były ławki na ganeczku i pusta ławka pod lipą, gdzie zawsze siadała Hanna jego wieczorem. Coraz marszczyły mu się brwi i serce ściskało, i oczy miały się do łez, a koń, czując stajenkę domową, pod ganek pośpieszał. Stanął wreszcie. Nikt nie wyszedł. Czemuż nikt nie wyszedł na spotkanie? Szlachcic porzucił siwego, a sam wbiegł do sieni. Wtem drzwi bokówki skrzypnęły i z palcem na ustach wybiegła stara babka Magda. Cicho, panie, cicho. Żona wasza połóg leży. Powiła wam szczęśliwie syna. Nie wbiegajcie tak nagle, mogłaby jej wielka radość zaszkodzić. Gdy to mówiła Magda, szlachcic wspomniał od razu na diabła. Zdało mu się, że w uszach śmiech szyderski zatętnił i porwał się za głowę. Syna urodziła, zawołał. Syna, odpowiedziała stara. Nie ma jak kilka godzin, com go przyjęła. Wyście tak sobie życzyli syna. Bardzo szczęśliwie urodziła, nic prawie nie cierpiała, dobra pani. Poślijcie na wotywę do Matki Boskiej. Szlachcic stał osłupiały. Nareszcie z ciężkim westchnieniem uderzył się w głowę i smutny wyszedł na ganek. Oznajmcie jej tam o mnie, rzekł do starej. Magda poszła, kiwając głową i nie pojmując, co się stało szlachcicowi, że go dobra nowina tak mało cieszyła.
Osobliwsza rzecz, myślała, cóż to w tem jest za tajemnica? Czegóż to on tak smutny? A co się miał weselić i Bogu dziękować, to się jeszcze krzywił, gdym mu o synu oznajmiła. Coś to jest w tem. Tak mrucząc, weszła do bokówki, której drzwi i okna zabite były matami. Szlachcic tymczasem zdjął sakwy podróżne z siwego i oddał go parobkowi, który do nóg mu się kłaniając syna i szczęśliwego powrotu winszował. Smutny Twardowski nic nie odpowiedział. Tymczasem stara Magda weszła i przysiadła u łóżka pani Hanny. Z dobrą przyszłam nowiną, rzekła. Mówił mi parobek z Olszowa, że naszego pana widział. Gdzie? Zawołała, porywając się Hanna. O, tylko się tak nie radujcie, żeby to wam nie zaszkodziło. Bądźcie spokojni. Parobek widział go wczoraj na drodze wracającego. Więc dziś będzie, może już jest, zawołała Hanna znowu. Biegnijcie, Magdo, zobaczcie. Podobno, odpowiedziała stara, podobno powrócił. Słyszałam tentent w podwórku. A idźcież go, prowadźcie. Powrócił, mój drogi. I zarumieniona siadła na łóżku. Magda wyszła i kiwnęła. Chodź, panie, jużem was oznajmiła. Wszedł pan Twardowski i drgnął na progu, usłyszawszy krzyk nowonarodzonego dziecięcia. Potem rzucił się do łóżka, na którym zarumieniona radością Hanna leżała, osłabiona, biała, oddychając ciężko i płacząc z ukontentowania. Odjazd męża, niespokojność o niego, długie oczekiwanie, myśli o niebezpieczeństwach podróży i cierpienia własne uczyniły ją bladą, lecz żywy rumieniec wypłynął na twarz, kiedy się dowiedziała o mężu, gdy bez słów w niemym uścisku znowu się spotkali oboje. W tej chwili zapomniał Twardowski o synu i o diable i o całym świecie. Ale kiedy Hanna podała mu dziecię i słabym głosem prosiła, aby je pobłogosławił, on smutny na nie spojrzał i przypomniał sobie, że to dziecię nie jego już było. Dziwny był żonie ten smutek, który się przed jej okiem nie ukrył, ale nie śmiała pytać i mówić. Położyła się tylko i westchnęła cicho. W kilka dni Hanna nie żyła, ale żyło dziecię. Pan Twardowski smutny pozostał z synem jedynakiem, a jego domek opustoszał, chwastem zarósł dziedziniec, zrujnowały się gumna, poszła w nic gospodarka, bo pan o nią nie dbał, i chodził ciągle opętany myślą, że syna diabłu zaprzedał.